Kiedyś mówiło się, do Bydgoszczy będę jeździć, a tym razem Bydgoszcz przyjechała do Gdyni. Rozmawiam z dyrektorem Teatru Kameralnego w Bydgoszczy. Pańska obecność tutaj to już nie pierwsza współpraca z Kościelniakiem, prawda?
Dokładnie tak, dokładnie trzecia, ponieważ nasza przygoda wspólna, twórcza zaczęła się we Wrocławiu w Teatrze Kapitol. Później właśnie był Teatr Kameralny w Bydgoszczy, Chłopcy z Placu Broni, a teraz właśnie Quo Vadis tutaj w Gdyni.
Czyli A statek płynie, chłopcy tam. Jaką radość, bo na pewno radość daje scenografowi praca do dzisiaj największej scenie muzycznej, tej muzykalowej, a już tam powoli puka Poznań, prawda, który ma mieć na 1200 i tak dalej. Jakie to jest wyzwanie, przyjemność, radość, oczekiwanie właśnie praca na tej scenie?
To jest duże wyzwanie oczywiście, natomiast ja też nie ukrywam tego, że w mojej pracy bardzo lubię przestrzeń i bardzo dużą przestrzeń i to zawsze mobilizuje do innego myślenia, do myślenia z większym rozmachem, bardziej formalnego czasami. Tutaj można działać skalą, co jest łatwiejsze. Czasami w teatrze tej skali oszukać się nie da, nie jest to takie proste. Ta scena gdyńska daje duże możliwości właśnie inscenizacyjne, jakby pole do popisu do tego, żeby zmierzyć się również ze skalą, co mi jest szczególnie bliskie jako twórcy scenografii, w ogóle często musicalowych czy w ogóle operowych również.
No, biorąc pod uwagę podwyżkę cen prądu, to te 1 500 000, 100 900 żarówek będzie robiło budżet.
Myślę, że tak, natomiast trzeba też pamiętać o tym, że technicznie to są żarówki LEDowe, które udają żarówki żarowe, więc ten pobór mocy jest pewnie wielokrotnie mniejszy. Aczkolwiek myślę, że pomimo tego, że są to żarówki LEDowe, no to i tak wyglądają bardzo wiarygodnie jak prawdziwe żarówki, które historycznie pamiętamy, takie, które się żarzyły po prostu żarnikowo.
Wojciech Kościelniak, który jest oprócz tego, że wiadomo, mistrzem gatunku, jest człowiekiem wysokiej kultury osobistej i on powiedział w jednym z wywiadów coś bardzo fajnego, że no, tworzy scenariusz, ma jakąś wersję i później cieszy się na sytuację, kiedy choreografia, kostiumy czy na przykład scenografia go popycha do nowej wizji. Czuł pan taki magiczny styk z reżyserem, kiedy pan mu coś zaproponował, a on powiedział, nie wiem, Mariusz, idziemy tą drogą, dzięki.
Tak, czułem to wielokrotnie. Zresztą w naszych rozmowach no to wiele było też pomysłów wspólnych, ale wiele było też takich, kiedy ja proponując pewne rozwiązania, inspirowałem reżysera, to wielka radość, że mogłem włożyć też w to właśnie taką wartość, która dała i tu na polu reżyserskim jakiś przyczynek do tego, że ta inscenizacja nabierała też swojego wymiaru takiego scenicznego właśnie. Także Takich sytuacji jest bardzo wiele. To są też wspólne inspiracje. Wiele oczywiście rozmów, wiele, wiele też takich działań wspólnych, które czasami są eksperymentami, czasami wychodzą lepiej, czasami trzeba je po prostu korygować. No to jest też taka przygoda twórcza.
Wiem, że za kostiumy odpowiedzialne są inne osoby, ale nie uwierzę, kiedy mi pan powie, że wszystko wziął z głowy, nikomu nic nie ukradł. To znaczy, na pewno miał pan jakieś inspiracje, bo ja tutaj zauważyłem już po tej, no, półtorej, właściwie jednej dłuższej scenie wiele, ale nie wypowiadam się na temat spektaklu, nie obejrzawszy go. Kto pana najbardziej inspirował w wizji scenograficznej?
Myślę, że wizji scenograficznej ona w ogóle przyszła w momencie, kiedy zostało powiedziane o tym, że ta estetyka kabaretu będzie towarzyszyła naszej inscenizacji. Pewna architektura, no również architektura Niemiec lat 30., tak wiadomo, bardzo monumentalna, ale też zimna potwornie, ale w zderzeniu z wspaniałą, totalitarna, tak, ale w zderzeniu w najbardziej kwitnącą epoką kabaretu berlińskiego tamtych lat, była to tym zderzeniem estetyk, które doprowadziły właśnie do takiego, myślę, efektu.
Totalitarna, prawda?
I ten totalitaryzm, który widzimy też w powieści, historycznie go widzimy w starożytnym Rzymie tamtego czasu, przełożony na ten bardziej czytelny i bardziej rozpoznawalny być może dla współczesnego odbiorcy czas właśnie kwitnienia III Rzeszy, ale również schyłku tego kabaretu, daje fantastyczne pole do działania, do skojarzeń różnych, do budowania kodów kulturowych, do ich wykorzystywania. No, ciężko chyba o bardziej pojemną tematykę i symbolikę.
Ja rozumiem, ale mnie kabaret berliński, niemiecki kojarzy się z różnymi filmami. Tam był przede wszystkim rock. Lawendowo to jest mało powiedziane. Tam było bardzo perwersyjnie, seksualnie, przekroczeniowo, a tutaj mamy no, dużo, grubo, jasno.
Dużo grubo jasno, ale też są sceny bardziej intymne, są bardziej zmysłowe, oniryczne. Ten spektakl przepełniony jest zmianami planów, zmianami scenerii. Ta scenografia żyje i ona poprzez tą swoją mechanikę, przez obrotowość sceny, poprzez to, że te kurtynki się zasłaniają, odsłaniają, poprzez to, że dojeżdżają kolejne elementy, ramy, astrolabium, którego część widzimy tutaj, inne rekwizyty, które tworzą nastrój scen, no powoduje, że tych zmian scenografii jest wiele, ale też ta pojemność emocjonalna się zwiększa znacznie. Stąd mamy sceny bardziej kameralne, bardziej takie duszne, zmysłowe, oniryczne. O perwersyjnie nie chciałbym mówić, bo być może unikamy.
Ale pan wie, że lawenda rządzi w dzisiejszym teatrze.
Tak.
Bardzo wielu reżyserów idzie po takie ładne, linii bez oporu, prawda, że damy temat nierówności seksualnych i już mamy zapewnione powodzenie.
Znaczy to jest, ja powiem tylko tak, że dla mnie to jest trochę tak, jakby dokręcić gaz do końca możliwości pojazdu, który się prowadzi, a potem nic nie pozostaje. A ciekawsze znacznie jest to, że zatrzymujemy się, czy może zbliżamy się, czyli to w takiej zasadzie, że nie łapiemy króliczka, jednak go gonimy. I to wydaje mi się w tej pracy jest też fantastyczne, że właśnie w tej drodze, w zmierzaniu, w dotykaniu, a już oprawie jest klucz do tego, żeby wywoływać jak największe emocje.
I ostatnie pytanie, bo przy tak ogromnej produkcji zrozumiałe jest, że są specjaliści od wielu elementów, ale mnie interesuje, bo dla mnie światło jest bardzo ważnym elementem scenografii.
Tak.
To jak wygląda współpraca scenografa ze światłem, czy to było tak, jak zwykle bywa. Postawiliśmy, to teraz przychodzi światło i robimy do tego światło. Wie pan, że tak często jest, prawda?
No tak często jest, ale z Tadeuszem Trylskim, z którym pracujemy już czwarty raz, bo jeszcze w Krakowie się poznaliśmy, zaczęliśmy tak, Varieté, zanim zaczęliśmy pracować z Wojtkiem w Kapitolu i później w Bydgoszczy i tutaj.
Varieté, tak?
No to mamy zupełnie inną nić porozumienia, bo Tadeusz jest niespokojnym duchem oświetleniowym, to znaczy od samego początku, nawet od kiedy już powstaje koncepcja, często włącza się do tych rozmów koncepcyjnych, sugerując pewne rozwiązania lub zabezpieczając sobie pole do konkretnych efektów, które już mu wtedy gdzieś na myśl przychodzą. I tak jest zawsze. Tutaj ta współpraca jest zupełnie pełna. To są dziesiątki maili. Naprawdę, no nie mam chyba doświadczenia z takim reżyserem światła, który wysyła tyle SMS-ów, tyle maili i tak bardzo szczegółowych, rozrysowując to i planując. No, czasami się zrzymając, że coś się zmienia, tak, po prostu tak, to musi być efekt współpracy.
Czyli robiliście to w trójkę po prostu.
Jeżeli umawiamy się na jakąś estetykę, to ta estetyka, mówiąc krótko, estetyka scenografii nie istnieje bez oświetlenia. To jest podstawa projektowania plastycznego. Obiekt nieoświetlony nie istnieje. No więc tutaj musi być pełna symbioza.
Ja rozumiem, tylko już kończę. Ale wie pan, jak to często jest. Są próby, próby, mało czasu. No jeszcze nie zdążyliśmy świateł, prawda? I tak dalej. Tak często jest. Tutaj jest inaczej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.